Minister zdrowia ostrzega przed oglądaniem Żarłoka na czczo.
Żarłok T V.
Witam wszystkich w Żarłok T V, gdzie kawałek po kawałeczku pożeram cały świat. A dzisiaj spróbujemy opisać Wam smak pizzy z food trucku zwanym Pizza Truck. Otóż jest to ekipa z Łodzi i oni postanowili otworzyć sobie pizzerię na kółkach. Z tego, co szacuję i widzę, to jest dwa, trzy takie ciężarówki z piecem kaflowym do pizzy specjalnym opalanym drewnem w Polsce. Ale na razie skupmy się na panach z Łodzi. Otóż ich piec, jak sami się reklamują, osiąga pięćset stopni Celsjusza w środku, co jest wynikiem dobrym, choć też w piecach stacjonarnych w pizzeriach są wyższe temperatury. Ale mniejsza o tym, bo pięćset stopni to jest naprawdę... Oni tutaj reklamują się... <laughs> Nie, no, nie da się po prostu z tym operatorem współpracować. To, co robi z tą kamerą, to po prostu mnie tak rozprasza, że naprawdę... Naprawdę po prostu ja nie gadam o surfingu. To nie jest program o surferach. pięćset stopni Celsjusza to jest dosyć wysoko. Weźcie pod uwagę i zastanówcie się, ile wasz piec domowy może osiągnąć. Właśnie w piecach, w prawdziwych stacjonarnych pizzeriach są piece takie wielkie, kaflowe, opalone drewnem, które potrafią osiągnąć no, sześćset, czasami siedemset pięćdziesiąt stopni. Tak więc pięćset to jest dobry wynik i właśnie tego potrzebuje pizza. Nie żeby długo ją tam kisić, tylko żeby ona weszła na pięć do dziesięciu minut w wysoką temperaturę, ścina się to wszystko, co ma się ściąć i wyciągamy pyszną, chrupiącą pizzę. Pizza Truck reklamuje się, że u nich na pizzę czeka się pięć minut. No i mniej więcej gdzieś tyle czekałem. Spróbowałem trzech smaków. Włoskiej, kozy i szpeku. Trzeba powiedzieć, że do wyboru mają pięć kompozycji i są to podstawowe smaki. Margarita, bardzo mi się podoba, że ją robią. Rzadko, mam wrażenie, dzisiaj ludzie sięgają po margaritę. Nie wiem, nie wiem czemu, a właśnie margarita pozwala pomóc żarłokowi zobaczyć i docenić jakość samego ciasta, bo wtedy te wszystkie składniki nie przysłaniają ci tego, co najważniejsze. Znaczy, wiadomo, że w pizzy jest ważne i dodatki, i ciasto, ale margarita, której składniki znamy już prawie że na pamięć, jakie powinny być, pozwalają wgłębić się w ciasto. No i właściwie nie wiem, <laughs> dlaczego, dlaczego ja nie zamówiłem margarity.
Musiałem spróbować mocniejszych arsenałów, czyli koza. Słuchajcie, no jest to kompozycja znana już powszechnie. Ser kozi, gruszka i do tego roszponka. No zwykle ludzie dają rukolę. Roszponka tutaj jest dobrym wyborem, bo jest bardziej delikatna. I na tą roszponkę krem balsamiczny. Wszystko dobrze się komponuje. Koza daje radę. Dobrym wyjściem jest to, że możesz sobie na jednej pizzy zamówić dwa smaki. Tak też zrobiłem. Na drugiej połówce miałem mm, tą szpek. Szpek to jest taka specjalna szynka wędzona. Tutaj macie link do Wikipedii, żebyście się dokładnie dowiedzieli o C Z. Najlepszy bajer jest wtedy, kiedy ten szpek wytopi swój tłuszcz i tak się zarumieni. Jest taki wręcz chrupiący. Tutaj nie było tego efektu. On się wytopił, ale go nie przypalili na tyle, żeby był chrupiący, tak jak niektórzy lubią bekon. Mimo to, to jest dobre. Co do składników nie mam zastrzeżeń, co do kompozycji nie mam zastrzeżeń. Mam jedno zastrzeżenie. Co do brzegów ciasta. Ciasto w środku jest idealne, natomiast brzegi ciasta, kiedy już się je je na końcu, one robią się ciut gumiaste. Nie wiem, czy to jest kwestia tego, że one nie są mocniej przypieczone i wtedy byłyby chrupiące, czy jest to kwestia mąki, ciasta, lepienia, nie wiem, nie mam pojęcia. To jest jedyny minus tej, tej pizzy, czyli ciut gumowe brzegi ciasta. Co do kompozycji smaków zwaną włoska, to taka bardziej lightowa. Koza, wiadomo, koza potrafi zaśmierdzieć. E, tak samo szpek to jest e, bodajże szynka chyba z Niemiec, e, gdzieś tam się wywodząca. I one są, to, te smaki są bardzo esencjonalne. Te smaki są wyraziste. Natomiast jeżeli wy chcecie sobie usiąść na łące i tak wyluzować się smakowo, dać odpocząć waszym kubkom smakowym, to zamówcie tą włoską. Pomidorki koktajlowe, do tego pomidorki suszone w mniejszej ilości, więc one nie przeważają, bo suszone są bardzo wyraziste.
Koktajlowe tak luzują cię, a do tego jest tam rukola, która no znowu klasyczna kompozycja, ale tutaj też nie mam się do czego przyczepić. Jest to również dobry wybór. Nie jest to bajerancki wybór, ale właśnie taki klasyczny, delikatny. Jeśli ktoś ma ochotę na taki smak, no to ja jak najbardziej mogę to polecić. Tak więc chłopaki z Pizza Truck polecam. Oni wiedzą, jak zrobić dobrą pizzę. Natomiast zastanawiają mnie te delikatnie, minimalnie gumowate brzegi ciasta. Być może jeszcze pracują nad ciastem, być może czekają na nas nowe smaki. Jeżeli chcecie ich spróbować i sami się przekonać, to naciśnijcie tutaj lajka, dajcie im na Facebooku. Oni informują zawsze, gdzie pojadą, gdzie się pojawią. No musicie ich śledzić albo odwiedzić ich na przykład w Łodzi. Ach, no to co, szanowni widzowie, to na tyle w dzisiejszym programie. Jeżeli ich spróbowaliście, to koniecznie dajcie znać, jak wam smakowało. Bo jak nie, to następnym razem nie będę pożerał dla was żadnej pizzy. Nie będzie żadnych smacznych recenzji produktów. Tylko przyjdzie kolej na niegrzecznych, niesubskrybujących telewidzów.
Żarłok T V.
Przed spożyciem zapoznaj się z treścią składu dołączonego do opakowania, bądź skonsultuj się z żarłokiem, gdyż każdy produkt niewłaściwie oceniony może powodować zgagę lub kaca moralnego. Nie, ten, ten odcinek będzie bez sensu, jak my nie pokażemy tego pieca. To jest idiotyczne, żeby coś takiego wypuszczać, nie pokazawszy tego pieca. Żarłok dba nawet o najdrobniejszy fragment swojego kostiumu. Dobra. Mm.